Jesteśmy przed ligowym meczem Stomil Olsztyn z Mamrami Giżycko. Dzisiaj taka nietypowa sonda. Podrukowaliśmy trochę zdjęć byłych piłkarzy Stomilu Olsztyn. Są także obecni, tylko z wyglądu troszeczkę sprzed dziesięciu lat. I zobaczymy, czy, czy kibice rozpoznają, rozpoznają tych, tych piłkarzy. A przy okazji zachęcam do głosowania w plebiscycie na osiemdziesięciolecie piłkarza Stomilu Olsztyn. Szczegóły na stomil olsztyn kropka p l. Radek, poznajesz, kto to jest?
Kurka, już ja wiem, jeszcze w Ekstraklasie grali, ale powiem, nie mogę skojarzyć. No.
Bartosz?
Jurkowski.
Dobrze.
Jurkowski, no.
Jak wspominasz tego zawodnika?
No bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Pamiętam jeszcze, jak Kaczmarek prowadził, to mówił, że on miał papiery, żeby być powołany do reprezentacji. Pamiętam słowa Kaczmarka w wywiadzie tam jakimś jeszcze wtedy, jak był Kaczmarek, nie? No, Bartek Jurkowski, pamiętam, dobry, dobry był.
Czy poznajesz tego zawodnika?
Poznaję.
Kto to jest?
Kazek Sidorczuk.
Jak go wspominasz?
Bardzo dobrze. Pamiętam, kiedyś karnego nawet z kimś wyciągnął.
O, to nawet ja sobie nie przypomnę, z kim on tego karnego wyciągnął. No to był taki jeden zawodnik, który później nawet w Lidze Mistrzów grał.
No, w Szturmie Graz.
A tego pamiętasz?
Drugi Kazek, Andrzej Jankowski.
A jego jak wspominasz?
Też pamiętny mecz z Legią, kiedy y, z Baniaka bramkę zasadził.
Poznaje pan tego zawodnika?
O Boże. Eee, ty poznajesz? Nie.
Z, z Iławy do nas trafił, z Jezioraka Iława.
No nie wiem, kurczę, to nie moje czasy, nie było mnie w Polsce, także nie wiem. A jaki to czas? Kiedy on grał?
W dziewięćdziesiątym piątym roku Ryszard Polak go ściągnął.
Nie wiem, nie wiem, niech pan powie.
Arkadiusz Klimek. Poznajesz tego gościa?
Nie, poznaję. Kogo?
Poznajesz go? Kto to jest?
Twarzy podobny do nikogo. Ty no czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, dalej nie, patrz tu, kto to jest? W sztabie jest teraz, Stomilu.
Yy, Dani, k***a, brody nie ma. Michałowski. <laughs> Ale teraz jest przystojniejszy, ty. Teraz to by coś wyrwał, to nie w życiu.
Poznajesz gościa?
Kwiatkowski chyba.
No dobrze, dobrze. Jak go wspominasz w, czy w okresie gry w Stomilu?
To ja miałem wtedy, jak on grał dziesięć lat, to ja tak pamiętam jak przez mgłę. Tak szczerze, ale pozytywnie. Pozytywnie.
No ja też pamiętam, kiedyś w ostatnim meczu sezonu hat-tricka ustrzelił. Nie pamiętam tylko z kim. No i też była słynna afera z jednym samochodem, nie wiem czy pamiętasz.
Z maluchem?
Chyba z Audi wtedy coś było, afera.
To nie. To nie, nie kojarzę. Nie, no ja miałem wtedy dziesięć lat, to jak on grał nawet mniej chyba, siedem? Czekaj, dziewięćdziesiąty ósmy, w dziewięćdziesiątym ósmym grał jeszcze chyba w Stomilu, nie? No, no to osiem lat miałem. No to jak przez mgłę totalnie.
To poznaje pan tego zawodnika?
To jest... Kur...
Obrońca?
No pamiętam, ale nazwisko teraz.
Andrzej?
Jankowski.
Dokładnie.
No.
Jak pan wspomina tego zawodnika?
No dobrze wspominam. Wszystkich wspominam dobrze tych z ekstraklasy. No.
O nie, ja nie znam, nie, nie, nie wiem, kto to w ogóle jest.
Poznajesz? Napastnik.
Nie, na pewno nie wiem.
Arkadiusz?
Klimek.
Pamiętasz go z akcji?
Pamiętam, pamiętam, ale nie z akcji. Pamiętam z e, tureckich koszul. Tak mi się wydaje.
No to ciekawe, ja go nie pamiętam z tureckich koszul.
E, taką pamiętam sytuację, no nie wiem, ile miałam, może wtedy e, z dziesięć dwanaście lat. Nie wiem, może to było wtedy. Wchodził tutaj po schodach na stadion, bo nie grał wtedy w tym meczu i miał taką śmieszną koszulę do, e, do łokci. Ja to zapamiętałam.
Poznajesz gościa?
Tak, Danielek Michałowski. Co jeszcze mam powiedzieć?
Jak go wspominasz z gry w Stomilu?
Fantastyczny piłkarz, fantastyczny człowiek. Kiedyś mi nawet koszulkę dał w meczu wyjazdowym z Wigrami Suwałki. Dobry piłkarz, naprawdę. Zmarnowany talent, to tak to powiem.
Dancio.
Myślałem, że będzie trudniejsze to pytanie.
Nie, to widać od razu, że to... Tak, poznałem.
A tego młodzieżowca?
No kurde, no łysiak. Ta, jeszcze tego, broda mu nie rosła, tak? Łysy, jak to chyba było ze dwadzieścia lat temu, co?
dziesięć.
dziesięć lat temu, no.
Nie, trzynaście.
Nie no, po oczach poznałem, że, że tak, to, to Piotrek.